Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj cebulowa karkówka. Będzie to karkówka w zupie cebulowej i myślę, że taka karkówka stała się już trochę takim klasykiem karkówkowym, bo z kimkolwiek tylko nie rozmawiam, to każdy tę karkówkę zna, ale każdy przygotowuje ją jednak nieco inaczej. Ja dzisiaj pokażę mój sposób, a jest on bardzo prosty i szybki, dlatego że to tylko pięć minut pracy, a później wstawiam mięso do piekarnika i piekarnik przejmuje na siebie resztę. Przepis i składniki podaję na w w w kropka skutecznie kropka t v, gdzie serdecznie zapraszam, a za chwileczkę pokażę, jak przyrządzam tę kruchą, mięciutką i bardzo cebulową karkówkę. Zapraszam.
Mam tutaj kilogramowy kawałek karkówki. Do moich kotletów wykorzystam jakieś pół kilo, zatem połowę tego mięsa. Jest umyte i osuszone i kroję je teraz w kotlety. Rozbijam tłuczkiem albo trzonkiem noża. I mięso przypruszam teraz tak dość obficie zupą cebulową w proszku. I na mięso staram się zużyć jedno całe opakowanie zupy. Moje opakowanie ma trzydzieści gram. I teraz mięso układam w naczyniu żaroodpornym, doprawioną stroną, strząsam nadmiar, doprawioną stroną do dołu. Przypruszam je zupą w proszku również z zewnątrz, dokładnie rozprowadzam po całym mięsie, a ewentualny nadmiar wkładam pomiędzy szpary w mięsie, dlatego że podczas pieczenia sok powstający z karkówki ładnie tę cebulkę zwiąże i ona odda cały swój aromat mięsu. Gotowe. Tak przygotowaną karkówkę wstawiam teraz do nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza piekarnika i piekę, aż mięso będzie dobre do jedzenia. U mnie trwa to jakąś godzinę. Równolegle z mięsem można na przykład upiec ziemniaki i te pieczone ziemniaczki można podać razem z karkówką na obiad.
I ja przynajmniej w tej początkowej fazie piekę karkówkę pod przykryciem, a później w końcówce zdejmuję pokrywkę i dopiekam do zrumienienia, już bez przykrycia.
Po mniej więcej trzydziestu do trzydziestu pięciu minutach widać, że karkówka ładnie już puściła sok. Zdejmę teraz pokrywkę i pozwolę jej dopiekać się bez przykrycia, aby się ładnie zrumieniła i zrobiła taka przypieczona. I wygląda to tak. Ja każdy kawałek mięsa obróciłam jeszcze na drugą stronę, pozwalając jej dusić się w sosiku także z drugiej strony.
A sosik ładnie zgęstniał. I za jakieś dwadzieścia trzydzieści minut będę wyjmować mięso. I zarówno mięso, jak i sosik będą naprawdę smaczne. Po godzinie mięso wygląda tak. Wyjmuję je teraz z piekarnika oraz z tego sosiku i podaję. Sos można później zaciągnąć śmietaną, masłem, odrobiną mąki ziemniaczanej rozprowadzonej w wodzie, to już według uznania, i można tym sosikiem polać mięso. Ja wykorzystuję go zazwyczaj do wzbogacenia smaku zupy bądź do innego dania, dlatego że tę karkówkę podaję po prostu bez sosu. I karkówka gotowa. Jest cudownie mięciutka, niemalże rozpada się pod dotykiem widelca. Cudownie cebulowa i wspaniale zrumieniona. Naprawdę najwyższy czas już ją podawać, bo w całej kuchni pachnie przewspaniale i za chwilę wszyscy zaczną tutaj ściągać. I gotowe. Ja moją karkówkę podaję dzisiaj z grzybowymi ziemniaczkami pire oraz z prostą surówką. Ale jak wspomniałam wcześniej, można ją podać z dowolnymi dodatkami obiadowymi, a także po prostu z samą tylko surówką bądź sałatką. Smacznego!